Halo, witam bardzo serdecznie. Z tej strony Dra- Drax trzy trzy dwa. I co? Witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy wy. No dzisiaj pogramy sobie w Hearthstone'a.
Czyż wielkie miasta nie są wspaniałe?
<clears throat> Dawno mnie nie było na kanale. Bardzo długo. No ale to z pewnych względów, no. Cóż się mogę rzec. No i co, i dzisiaj sobie pogramy w Hearthstone'a. Ogólnie na razie będzie tylko Hearthstone, jakieś inne takie gry bardziej mobilne. Bardziej takie właśnie gry telefoniczne, bym powiedział. Takie gry na telefon. Eee, mam opcję taką nagrywania tutaj. Więc pomyślałem, że to nie jest głupi pomysł, żeby, żeby coś ponagrywać. No i co, inny Hearthstone. Też dawno nie grałem w Hearthstone'a. Yy, bardzo dawno. Ale wczoraj sobie tak myślałem, ściągnę sobie, zobaczę, e, jak to działa na e, telefon, nie? I zobaczyłem, pograłem tam chwilę, e, dostałem cztery pakiety, więc może sobie je otwórzmy. Dobra, pierwszy pakiecik. I tak. Dodaj jeden punkt obrażeń stronnikowi i daj mu plus dwa do ataku. Bardzo fajna, bardzo fajna karta.
Rzadka karta.
Rzadka karta. Daj twoim pozostałym urlokom plus dwa do zdrowia. Też spoko. I tu mam wszystkie klasy ukryć się, to jest ten, zabrać postać. Też fajna karteczka.
Legendarna karta.
Proszę, trafiliśmy na legendarną kartę, Król, Król Kruszor. Szarża osiem osiem, fajna. Bardzo fajna, dobra, zabieramy sobie kolejny pakiecik. Daj ranemu plus trzy plus trzy.
Rzadka karta.
O, rzadka karta. Mhm. Ognik. Daję dwa punkty obrażeń twóm są też spoko. No i lecimy. No dawno nie było. Bardzo dawno. Zaraz wracamy do nagrywania.
Rzadka karta.
O, dobieraj karty tak długo, aż będziesz mieć ich tyle co przeciwnik. No też fajne. Daj no to już mamy. Twoje stronnictwo kosztują trzy. O, fajnie.
Złota, zwykła karta.
O, bluzka. No, złota, ale zwykła, no jak to powiedział tutaj nam ten. No i ostatni pakiet. Ostatni pakiet. Ten myślę, że mm, odcinek nie będzie dłuższy niż dwadzieścia minut. E, tak sobie pomyślałem tak na początek. Dwie rzadkie.
Epicka karta.
O, epicka karta. Mamy pięć w ataku, dwa ten. Twój bohater posiada niewrażliwość podczas ataku. <coughs> Przepraszam. Bardzo fajnie. Padlinożerna hiena. No okej. Myślę, że faj-, fajne karty nam się trafiły. Wejdźmy sobie w kolekcję, żeby sobie jakieś dodać. Ja, ja wczoraj też nic nie robiłem w ogóle sta-, stali, więc to, to bym musiał porobić. Eee, dobra, wezmę sobie maga. Jakaś talia karc-, karczmarza jest, żeby ktoś zrobił coś i tak dalej. Ale wiecie co ja bym zrobił? Mm, jak to można... Dobra, wiecie co zrobię? Wyrzucam to. Bo chcę sobie porobić, bo ja wczoraj grałem tą taką już zrobioną przeze mnie, w sensie już wcześniej. Ale zrobię to od, od nowa. Dobra, no to okej, już lecimy. E, ja bym wziął tak sobie. Na pewno to. Mm, to się przyda. To jest też dobre. To jest dobre. Tak mniej więcej sobie patrzę, bo mówię, dawno nie grałem. Aby mi się coś takiego przydało zrobić totalnie. Ognik jest. No spoko ognik, bo zero kosztuje many. No, to możemy. Jak coś, to mi mówcie. <clears throat> Mniej więcej co dawać, co nie dawać, jak do, do tej talii całej. Bardzo się mi to przyda. Musimy sobie zrobić, wziąć. Okej, okej. To znaczy spoko karta. Oczywiście szarże. Też się przyda. Gdy zginie dowolny stronnik, to też jest spoko. No to jakaś nowa. Trochę z prowokacji potrzebujemy, nie? Coś mi się tak wydaje. Trzecie, pójdziemy tutaj do tych... O właśnie. Twoje stolice kosztują trzy więcej. To jest dobre. Trzy razy więcej niż ma, mają, mają kosztować. Zamroź postać, żywiołak mrozu. Hmm. To jest dobre. Na sto procent. Mam jakąś legendarną. Ze złotą. Oczywiście tego prowokatora sobie weźmiemy. Furia wichru. Też jest spoko. Zastanawiam się nad tamtą kartą, ale... Ukrycie. A prowokacja oczywiście.
I jeszcze tutaj jakiegoś miałem prowokatora. O, ten. Dobra, mamy zrobiony deck jeden. Tak, na, na moją sprawę, tak moim zdaniem. Dobra, zacznijmy pojedynek. Mak, oczywiście bierzemy sobie... O Jezu, nie, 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 nie standard. O, dobra, było okej. Lecimy, pierwszy, pierwszy nasz pojedynek. Zobaczymy, jak to się potoczy, bo ja dawno bardzo nie grałem w Hearthstone'a, wam powiem. I mogę przegrać. Mogę przegrać, to jest bardzo, bardzo prawdopodobne. No zobaczymy, no. Let's the battle begin. O, proszę bardzo.
Jaina! Kontra! Jaina!
No tak.
Prosisz się o lanie.
Proszę się o lanie.
O, już się zaczęło.
Dobra. Daj twoim pozostałym murlokom plus dwa do zdrowia. O, nie mam murloków. Dobra, to to nie jest nam potrzebne. Czy to jest nam potrzebne? Będzie. Dobierz dwie, trzy, dwie karty, to nam później też będzie potrzebne moim zdaniem. I tak. Mamy burzyciel i coś za jeden. Otrzymuję plus jeden za każdym razem, gdy zagrany zostaje sekret. Spoko. Dobra, nie lecimy na początku z prowokacją, lecimy tutaj, bo to jest to samo w sumie.
Słodka tajemnica.
Oczywiście życzymy... A nie można szczęścia życzy... A, trzy, no tak. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Okej. Coś masz za jeden? A, no bardzo... Nie, fajnie, fajnie mu się ułożyły karty. No ale dobra, trudno, no. Uuu, słabo nam to idzie, powiem. Ale walniemy tylko za jeden sobie. <coughs> Więc tak. Moc specjalna, no tak. Nie ma pewnie żadnej karty takiej dobrej. Mamy trzy. Zginie dowolny stronnik. Losowemu bohaterowi. To nie, to się przyda później. Ja rzucimy sobie to. Mam nadzieję... A, on za jeden może zajebać w sumie. Racja. Żeby mieć bezpieczną pozycję. Nie przemyślałem tego.
Gotów do jazdy.
Albo szarża. Też nie głupie. Nie tracić ten. Ta, no ale stracił kartę w sumie, moim zdaniem to by było, to było trochę bez sensu, no. Dobra, co by tu teraz zrobić? Eee... Ja bym go walnął za jeden i prowokatora rzucił. Albo dobrą kartę, no ale to jest bez sensu, moim zdaniem teraz. Dobra, walnijmy sobie tak i tak.
Gotów do akcji!
No i jedziemy. E, nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. No dawaj. Co wymyślisz?
Czy ile się nagrało? Ojej. No, dziesięć minut, dobrze. Okej. dwa jeden. Wybierz dwie karty. Mhm. Dobra. E, ja bym teraz tak. Zadaj dwa punkty obrażeń losowemu wrogowi. To nie jest głupie, ale ja se zrobię tak. W niego pykniemy. I prowokacja czy karty? I to jest właśnie dobre pytanie, ale jeszcze chyba sobie zostawimy te karty i zadamy dwa punkty obrażeń. A nie, nie za...
Gotowe.
Okej, stronnikowi, tak? Dobrze, wrogowi. No dobra, no trudno, nieważne. Nie wykorzystałem. Po prostu czasami jak się czyta te wszystkie opisy kart, to myśli, że się tak jest, że to tak będzie, a jednak nie. No. Takie tam. Dobra, no on tam rzucił sekreta. Pewnie jest dwa punkty obrażeń, czy coś takiego. O, jednak zadał. Widzicie? No to jednak miałem rację. Dobra. Najpierw sobie walniemy prowokatorem w niego, bo jestem ciekaw, jaki ma sekret. Twój... A, to samo co ja miałem. Okej. Okej. No i tak dostał za jeden, tutaj za jeden. I to jest tak, no ognika sobie rzucimy, bo on jest za darmo. I sądzę tak. Trzy karty, dwie karty sobie weźmiemy. Prowokacja, twoje zaklęcia kosztują mniej. O, fajne. No i sobie walniemy go za jeden. Albo on zbiera karty i myślę, że on będzie miał jakąś taką kurnę, takie, tak się wysypie z kart, że ja po prostu nie będę, nie będę miał, nie dam rady w ogóle tego nadrobić, nie? Ale tutaj mam tą kartę, zobaczymy, jak to pójdzie. Kolejny sekret. No właśnie. Dobierz dwie karty. Ale co chwila dostaję... Okej, okej, fajne. Twoje stronnicy kosztują trzy razy więcej. No i rzucamy to.
<laughs> Chyba sobie jaja robisz.
O. Pyk, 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 nie ma już tarczy.
Do broni!
I nic nie będziemy rzucać, tylko go zaatakujemy. No to była dobra karta. No, sekret to sekret, niestety. Będę musiał zaraz rzucić prowokatorów.
To z dingo!
Właśnie. Zły raz, dwa, trzy, cztery. Cztery mu zadam, a to nie o to chodzi. No. Ja rzucam jeszcze jednego prowokatora, no. No, i no właśnie.
Dobra, dostał dwa. Furia wichru. To jest też dobre, ale... Ale żeby teraz tego nie stegesować. Wrzucamy sobie prowokatora.
Się za mnie.
Hmm, wrzucamy sobie prowokatora. Dobra, tej owcy to ja nie potrzebuję. Walnę za jeden. I teraz tak. Co prawda mógłbym go zniszczyć, tego prowokatora, i walnąć go za dwa. Dobra, zróbmy tak. To jest dobry pomysł. I tym prowokatorem... Nie, ognikiem, ognikiem, tak. Ognikiem pyk. Żeby nie tracić prowokacji. I walniemy sobie go za dwa.
Do broni!
Dobra. O! O, niedobrze. O, nice. I kończysz turę. Okej. Ale to nadal dostajesz za dwa. Mi to nie, nie robi. Też mam, mam dziewięć, tak? To tak, prowokacja.
Czego chcieć?
Dobra. I zrobimy tak. Tu za dwa. Halo. Czemu nie mogę tego użyć? Czekaj. O, jest, dobra. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Dobra. Walniemy go za jeden.
Do broni!
I weźmiemy sobie hmm, tą kartę. Zobaczymy, jak on tam ogarnie. Jak na razie, jak stworzyłem ten deck, to jest ok, moim zdaniem. Taki na szybko nawet zrobiony nieźle, ale tutaj trzy punkty bohaterowi.
Nawet się nie zorientują, kto.
Mhm. O! Za dziewięć mnie pyknął. No to nieźle. No to walnie do... Dobra. Jeszcze mam jedną prowokatora tutaj, tak? Jeszcze ten, ten będzie działał. Dajemy radę. Dobra, tu dostał za dwa. No i gitara. Rzucamy. Dobra. Tu jeszcze jest za jeden. O, nie wiem, właśnie. A nie, tutaj tak. O tak zrobimy. No i go będziemy teraz ubijać. pięć.
Do broni!
I kończymy turę. Myślę, że dobrze zrobiłem. No. Nie wiem, piszcie w komentarzach. <laughs> Uuu. O, dużo życia mają. Dobra. Oczywiście rzucamy prowokatora wpierw. Eee, teraz tak. Za siedem jest go warto bić.
Hmm. Zastanawiam się. <clears throat> Furia wichru. Hmm. Zobacz każdą postać, zaklęcia.
Co tu robić?
A, niech się przestraszy.
Co tu robić?
Dobra, obijemy go. Bo on i tak dostanie za dwa.
Do broni!
Pyk.
Tym razem ci się uda.
No i się poddał. Dobra, super. No już rzuciłem tą kartę, co ma dziewięć życia i się trochę obsrał. Ale okej, super. I mamy dwudziestą czwartą rangę. To taki trochę silver jak w C S-ie. No dobra, udało nam się, tak? Więc jest okej. Dobra. To już w akcji. siedemnaście kart rzuciłem razem, dobrze. Dobra, myślę, że jeszcze raz zagramy tą talią. Zobaczymy, jak to się potoczy. E, ogólnie jeszcze jedną tą walkę zagramy, będziemy kończyć.
Jaina!
Zobaczymy tylko, ile tam się grało. No tak, no po tej walce będzie już dwadzieścia minut, także będzie ok.
Prosisz się o lanie.
Aha, otrzymujesz, dobra. Na pewno ciebie nie chcę. To przyda mi się, nie powiem. Ten mi się przyda i prowokator. Dobra, jedną kartę wymieniamy. Bo to nie ma sensu więcej. Złota karta, boska tarcza, okej. Okay. <coughs> Sorki. Daj sobie bestii. O! Dobra, czyli już ma bestię. Już wiemy jedno, nie? Dobra, rzucimy sobie to. Niech obrywa. Dostał za trzy, więc moim zdaniem to jest okej. Zobaczymy, co on ma mi do powiedzenia. Oho! Coś się szykuje. Dobra. Nie, ja bym go walnął tego za jeden, bo on tam dodaje. Dodaje do tej bestii jakiejś, co ma w ręce. I będzie źle, jak, jak ją rzuci. Bo tam dodał już dwa. Dwa, dwa, tak? Prowokator cztery, no tak. Mm, też możemy sobie go rzucić w sumie. Boska tarcza. Dobra, rzucimy sobie tego. Też rzucimy sobie taką samą kartę. I będą się obijać, no. Przyjazna bestia. To jest bestia? Bestia. Dobra. Sekret ma. Też trzeba uważać. Życie ognik leci. No tak, to jest prowokacja.
Zrobimy tak. Pyk. Chyba tak. No. Tak zrobimy, zobaczymy, co on zrobi. Najważniejsze, żeby ta karta yy, coś zro... O kurwa. O! O cholera. pięć siedem. Jestem w dupie. No tak, i on strzeli w niego. W niego strzeli. No dobra, to już... Ale cztery trzy, no właśnie. O cholera. O cholera, ja nie wiem, co mam robić. Dobra, rzućmy prowokację. Co ja mam jeszcze zrobić? Na pewno tym ognikiem trzeba będzie zaatakować, to nie ma innej rady. Dobra. Dobra, rzucimy monetę. Walniemy sobie złotą kartę.
Srebrna luna nie zginęła, póki my żyjemy.
Ale kurna, no chyba tym za dwa on walnie. Albo za pięć, nie, on za pięć walnie w prowokatora, cztery w bohatera. Tak sądzę. O, jeszcze prowokacja, Jezus. Oj, coś czuję, że my wcześniej skończymy tą grę, coś mi się... No przez dwie ko... O kurwa. Kotka? O, domowy kot. Jeszcze mnie walnął za dwa. O cholera. Nie, dobry deck, dobry deck mi się trafił. Czy ręka mi się nieźle trafiła? No kur... Nie, jestem w dupie już. Ja już jestem, kurwa, w dupie. Ja pierdolę, dobra. Yy, boska tarcza, tak?
Pamiętaj, Kel'Thalas!
Dobra. Straci tarczę. O cholera. Dobra, yy. Właśnie co ja mam, dobra, prowokacja.
Chowaj się za
Prowokacja, lecimy. Ja cię kręcę, on już mi zabrał dziesięć życia, no to jest... To jest nienormalne. Jaki ten koleś ma rękę, kurwa, to jest, to jest niebywałe, naprawdę. Znaczy, to może to dla mnie, dla, dla was może to... O kurwa. Może dla was, dla was nie jest jakaś... Jakiś zajebisty deck, no ale no dla mnie to jest... Wow, zrobione zajebiście talię. Za osiem, za pięć. O cholera. No nie, nie, to, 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 to tej rundy nie wygraliśmy niestety. Niestety, no nie, nie poddam się, no. Do końca gramy. Zobaczymy, jak to się potoczy. Mogę rzucić za siedem mieć w dupie. Dobra, lecimy. Bang. <laughs> Ale za pięć mnie, za pięć mnie teraz walnie, no. To już po grze, dobra.
Hmm, dobre zagranie.
Dzięki za gierkę, ziomek.
Mogłem, mogłem coś jeszcze innego wykminić, ale niestety, no. No trudno się mówi. Na tym poziomie rankingu możesz stracić gwiazdek. No i dobra. To chyba od dwudziestego rankingu dopiero się traci. No okej. Dobra, słuchajcie. Yy, to na razie tyle z Hearthstone'a i zagrajmy w. Ja was zapraszam na kolejne odcinki. I mogę jeszcze wam powiedzieć tak, dodać, że no ogólnie, jak mówiłem na początku, że będę nagrywał jakby z gier na telefon, tak? Z gier na telefony. E, nie tylko Hearthstone jest przecież. Są różne takie gierki, które też można sobie pograć chwilę. Em, nie wiem, na, znaczy w następnym odcinku tego nie będzie, ale Star Wars Force Arena to jest jakby mój drugi, drugi punkt, żeby to nagrać, ale to jeszcze, jeszcze trochę, trochę, tak? E, dobra, tym razem no, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał po, po takim czasie. No i widzimy się w kolejnym Zagrajmy w Hearthstone, tak? No, to byłem Drax trzy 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 dwa i widzimy się już w następnym odcinku. Na razie, cześć.